Siemka, ja mam na imię Miłek i w tej serii naukowej dowiesz się wszystkiego na temat modyfikacji pojazdów, czy inaczej starego dobrego tuningu. Ale poznasz również pewne tajniki starego dobrego mistrza Doriftomasta, które mogą czasem uratować ci życie bądź je uprościć. Jeżeli obejrzysz wszystkie części tej serii, mogę zagwarantować, że role się obrócą i teraz to ty będziesz wysyłał bądź wysyłała innym swoje niesamowite dzieła w B M-ie. Ta seria, czyli powiedzmy kurs, jest całkowicie darmowy, a zawiera jakieś trzy lata doświadczenia modyfikacji pojazdów, więc prosto z serduszka proszę, żebyś zostawił bądź zostawiła suba, łapkę i w komentarzu coś po sobie. Dodatkowo to już ostatnia informacja wstępu, ale jeżeli napotkasz jakiś problem, bądź jest coś, o co warto dopytać, poprosić o pomoc, to możesz zrobić to w komentarzu albo wbić na najbardziej innowacyjny serwer Discord w Polsce, Ancymonki. A ja obiecuję, że odpowiem, bo zawsze to robię. No to może skończmy już to suche gadanie i zanurzmy się w temat tuningu. Obecny materiał jest wprowadzeniem oraz prezentacją podstaw modyfikacji w BeamNG Drive, więc jeżeli nie masz kilkunastu minutek, bądź uważasz, że w tej dziedzinie już nic więcej się nie dowiesz, to możesz przejść do części kolejnej, aczkolwiek ja proponuję zostać, bo powiem wam kilka ciekawostek i lifehacków w tej dziedzinie. Kiedy już gra nam się załaduje, wchodzimy w górne menu, wybieramy zakładkę Pojazdy. Możemy zauważyć, że pojawiły się nam pojazdy, a po prawej stronie widzimy przyciski funkcyjne, narzędzia widoku oraz panel filtrów. Podczas codziennego grania rzadko korzystamy z tego panelu, aczkolwiek przy tworzeniu własnych konfiguracji może być przydatny. Nie będę wyjaśniał, jak działa każdy przycisk, a skupię się na tych, które mogą powodować problemy na start. Przycisk ustaw jako domyślny. Klikając go powodujemy, że aktualny pojazd, w którym siedzimy, jest uznawany przez grę jako domyślny i za każdym razem przy uruchomieniu gry będzie on się pojawiał. Protip związany z tą funkcją jest taki, aby nie ustawiać pojazdów, które zawierają zewnętrzną zawartość. Na przykład są zbudowane z jakichś modów, albo jest to po prostu mod. Bo pewnego dnia po aktualizacji może zdarzyć się tak, że będziecie mieli duży problem z wejściem do gry, bo na przykład mod będzie niezgodny z aktualną wersją gry. Przycisk Reset All powoduje zresetowanie wszystkich bytów w grze, to znaczy nie tylko pojazdów, ale też na przykład ludzików czy pachołki. Przechodząc niżej możemy zauważyć wyszukiwarkę, ale tutaj nie trzeba nic wyjaśniać. Ustawienie poszerz konfigurację powoduje, że w widoku wyświetlane są wszystkie pojazdy i ich konfiguracje jednocześnie, a nie uproszczony widok aktualnych pojazdów. Ustawienie pomocne, jeżeli chcemy znaleźć jakąś konfigurację, ale nie znamy modelu.
Ustawienie uwzględnij personalizowane konfiguracje kropka P C jest bardzo ważnym ustawieniem przy tuningach, które podczas przypadkowego wyłączenia może powodować wiele stresu. Ustawienie to powoduje, że gra nie wyświetla konfiguracji zewnętrznych zapisanych na komputerze, czyli takich, które my samodzielnie dodaliśmy, a nie zostały dodane przez twórców. Sam pamiętam, jak załamałem się kiedyś, bo nie widziałem swoich konfiguracji, normalnie zawał, ale na szczęście wystarczyło zaznaczyć i voila, wszystko wróciło na swoje miejsce. Ustawienie zawrzyj pomocniczą zawartość usuwania błędów to ustawienie, które właściwie odkryłem dość niedawno, jest bardzo ciekawe, ponieważ powoduje ono, że mamy dostęp do ukrytych konfiguracji pojazdów, które są w jakiś sposób używane przez grę, na przykład w ruchu ulicznym albo jako zaparkowany pojazd. Pozwólcie, że pominę głębsze omawianie, aczkolwiek tutaj zbyt dużych modyfikacji w tych konfiguracjach nie dokonamy, a jest to dość skomplikowane do wytłumaczenia. Ale jeżeli w komentarzach dacie znać, że chcielibyście, abym to omówił, to zajmę się tym jak najszybciej. Filtry, czyli standardowe filtrowanie jak w sklepie internetowym. Wydaje mi się, że każdy choć raz w życiu spotkał się z filtrami w internecie. Warto wspomnieć, że tutaj czasem opłaca włączyć się ustawienie poszerzające konfigurację. Jedyne, o czym wspomnę, to część skonfiguruj rodzaj. Jest tu naturalnie źle przypisany rodzaj bądź też przeznaczenie. Mamy możliwość wyboru na przykład pojazdów usługowych. To są między innymi karetki czy radiowozy. A i rodzaj, który jest tak podpisany w Beamie, to bardziej typ niż sam rodzaj. Ciekawostka na koniec. Jeżeli chcesz wybrać domyślny pojazd znajdujący się na podglądzie, a nie zagłębiać się w konfigurację, to w standardowym widoku wystarczy dwukrotnie kliknąć lewym przyciskiem myszy, aby pojawiła się interesująca nas wersja. Uwaga, bo w takim przypadku interesujący nas pojazd zastąpi obecny. Przy okazji, bo pewnie będzie to Was zastanawiało, czym są te pojazdy bez podglądu z niecodziennymi nazwami? Są to konfiguracje stworzone do pojazdu zewnętrznego, którego aktualnie nie ma dostępnego, bo na przykład jest wyłączony lub niedostępny. Dobra, weźmy pod uwagę taki scenariusz, że grasz z kolegą i dał ci samochód do zapisania. I teraz zastanawiasz się, jak to zrobić. Kiedy już jesteśmy w samochodzie naszego kolegi, wystarczy, że klikniemy Escape, wejdziemy w konfigurację pojazdu. Od razu Wam powiem, że ta zakładka będzie bardzo często pojawiać się w tej serii, ale o tym dowiecie się później. Kiedy już po lewej stronie pojawił się nam panel, wchodzimy w czwartą zakładkę, którą możecie zauważyć jako zapisz i znaczek End. Przy okazji powiem Wam, że w przyszłości nie będziecie zwracać uwagi na nazwy, a będziecie operować zakładkami w kolejności jeden, dwa, trzy i tak będziecie je nazywać. Kontynuując, kiedy widzimy już interesującą nas zakładkę w polu nazwa pliku, wpisujemy nazwę konfiguracji. Uwaga, będzie ona wszędzie właśnie w taki sposób wyświetlana.
Jak jesteśmy w temacie nazewnictwa swoich projektów, to zdradzę Wam sprawdzony sposób, jak zapisywać konfigurację, żeby wiedzieć po nazwie najwięcej i utrzymać w plikach porządek. Pierwszym znakiem, który będzie się znajdować, to gwiazdka. Oznaczacie sobie nią, czy pojazd to modyfikacja, bądź zawiera modyfikację. Kolejną częścią naszej nazwy to będzie silnik naszego pojazdu, na przykład trzy kropka dziewięć V osiem. A na końcu oznaczenie wersji. W określa modyfikację wizualną, S określa modyfikację silnika, a Z modyfikację zawieszenia. Natomiast jeżeli stworzyłeś pojazd, który jest całkowicie zmodyfikowany pod Twoje preferencje, możesz użyć literki F. Jak widzicie, tak prezentuje się cała nazwa. Jeżeli natomiast macie już taką wersję i na przykład chcecie dorobić sobie drugą, to polecam na końcu dodać w nawiasach literkę typu A B C. Pamiętajcie, że jest to tylko moja propozycja i nie musicie tak zapisywać konfiguracji. Choć ja osobiście tak robię i inni, którym poleciłem ten sposób, są równie zadowoleni co ja. Skoro już o zapisywaniu wiemy wszystko, to przejdźmy do wczytywania. Znów musimy wejść w konfigurację pojazdu, a następnie czwartą zakładkę. Następnie wyszukujemy bądź wybieramy interesującą nas konfigurację i klikamy przycisk wczytaj. I w taki oto sposób pojazd wybranej przez nas konfiguracji właśnie się załadował. Jak jesteśmy w temacie zapisywania i wczytywania konfiguracji, to powiem Wam coś, czego na pewno nie wiecie. Możecie zapisywać i wczytywać uszkodzenia na przykład pojazdu. Już pokazuję jak. Musimy wejść w menu kołowe, następnie interesują nas jedynie dwie dolne partie. Prawa zapisz i lewa wczytaj. Zapisując, zapisujemy dokładny stan naszego pojazdu czy też bytu i do czasu, kiedy nie zapiszemy nowego, możemy go sobie kopiować w nieskończoność. Ale musicie pamiętać, że jednocześnie możecie mieć jeden zapisany stan dla danego bytu czy konfiguracji na przykład pojazdu. W dzisiejszym odcinku poświęconym postawom to byłoby na tyle. Bardzo dziękuję za obejrzenie do końca, naprawdę mi to pomaga i zachęcam do udzielania się w komentarzach. Jeżeli mój film spodobał Ci się i uważasz, że jest on wartościowy, zostaw łapkę w górę. A jeżeli chcesz mnie jeszcze bardziej wesprzeć, to możesz zostawić suba. Dzięki za wszystko. A ja mam nadzieję, że zobaczymy się w następnej części z serii modyfikowania pojazdów w BeamNG Drive. Do zobaczenia, no i cześć.